Cześć, cześć dzieciaki, cześć, cześć Ursusaki, to ja, wasz Tadek, miś z biblioteki <laughs> Niedźwiadek, ale w zasadzie z biblioteki Ursus. A dziś, kochani, nie zgadniecie, gdzie jestem. Jestem w bibliotece głównej, w bibliotece na Koszykowej, a tutaj mam dwoje bardzo fajnych gości i takich bardzo ważnych osób dla bibliotek u nas. Panią Beatę Golatowską oraz pana Marcina. Panie Marcinie, nie pamiętam pana nazwiska.
Marcin Leszczyński, bardzo mi miło, misiu.
Ha! Panie Marcinie, nam też bardzo miło. E, I dzisiaj, kochani, jestem tutaj po to, żeby zapytać o tą bardzo ważną nagrodę, którą biblioteka w Ursusie, nasza biblioteka, dostała jakiś, jakiś czas temu, a dla nas jest to bardzo ważne wyróżnienie i bardzo ważna nagroda. Dlatego przyjechałem tutaj zapytać, dlaczego ta nagroda jest taka ważna i co trzeba zrobić, żeby taką nagrodę otrzymać. Pani Beato, proszę nam powiedzieć, wszystkim naszym Ursusiakom i mnie, misiowi pluszowemu, <laughs> haha, co trzeba zrobić, żeby otrzymać nagrodę za taką, trudne to jest wyrażenie, działalność kulturalną. Co to właściwie oznacza? Czym jest działalność kulturalna i dlaczego taka nagroda jest przyznana za działalność kulturalną?
Nagrodę Misiu, nagrodę imienia Kierbedziów dajemy bibliotekom wyjątkowym, tym, które się wyróżniają spośród innych bibliotek, które mogą być wzorem dla innych bibliotek pod względem działalności. Ja i mają misia, ja, ja nie wiem, czy misiu pamiętasz, my się poznaliśmy kilka lat temu w bibliotece w Ursusie i jak wtedy przyszliśmy do biblioteki do Ursusa, to sobie pomyślałam wtedy tak, Boże, jak w tej bibliotece w Ursusie jest bardzo fajnie.
I mają misia. <laughs> Tak.
Wyjątkowi ludzie, którzy kochają swój zawód, którzy mają wyjątkowe pomysły i to był taki pierwszy bodziec do tego, żebyśmy pomyśleli o nagrodzie imienia Kierbedziów dla biblioteki w Ursusie. Druga sprawa, która była dla nas też wyjątkowa, to osoby, pani dyrektor, pani dyrektor i zastępcy, które absolutnie wspaniale kierują tą biblioteką i potrafią w bibliotekarzach, którzy tam pracują, potrafią ich wesprzeć w tej działalności. Zupełnie wyjątkowe osoby, wyjątkowi bibliotekarze i jeszcze jeden czynnik, który też nas bardzo ujął, mianowicie władze Ursusa, które bardzo fajnie wspierają bibliotekę i jeżeli możesz pozdrowić ode mnie pana zastępcę burmistrza, to pozdrów, bo, nie, bo to, że władze wspierają bibliotekę w działaniach, to jest bardzo dużo. I to wszystko, wszystko spowodowało, że przyznaliśmy tą nagrodę Ursusowi, prawda?
Pozdrowię na pewno.
No pewnie, ale trzeba pamiętać, że ta właśnie nagroda w tej kategorii, w kategorii działalności kulturalnej podkreśla to, że biblioteki już się bardzo, bardzo zmieniły. Kiedyś do biblioteki przychodziło się tylko po książki. Wypożyczało się książkę, zabierało pod pachę, do plecaka, do torby i leciało do domu. A dzisiaj biblioteki to jest coś dużo więcej. Ty, Misiu, jesteś tego najlepszym przykładem. Kto by, kto by widział misia piętnaście czy dwadzieścia lat temu w bibliotece?
Ha!
A teraz niemożliwe, prawda?
Ha, to niemożliwe było. Nie, nie, absolutnie tak.
A teraz taki miś Tadek, który robi takie fajne rzeczy, wspiera różne spotkania, różne wydarzenia, które się dzieją w bibliotece na Ursusie, z dziećmi, różne zajęcia, z dorosłymi, z seniorami, konkursy, różne wydarzenia. To wszystko kiedyś było w bibliotekach niemożliwe. Dzisiaj w biblioteki to dużo więcej niż książki. Dzisiaj biblioteki to nawet takie fajne misie jak ty, misiu Tadku.
No to bardzo miło mi to słyszeć, bo tak naprawdę my jesteśmy w całej naszej bibliotece z naszymi paniami dyrektor, a nawet z panem burmistrzem. <laughs> Panie burmistrzu, pozdrawiamy tutaj z Koszykowej. E, kwestia jest taka, że my jesteśmy takim bardzo fajnym teamem. Tak naprawdę my bardzo współpracujemy nie tylko ze sobą wewnątrz, ale również na zewnątrz, wszystkie ciocie oraz wszystkie e, placówki inne, e, inne miejsca, które z nami współpracują, domy kultury, e, seniorzy. To tak naprawdę taki jeden wielki rodzinny team w Ursusie i przez to możemy realizować bardzo dużo różnych fajnych rzeczy. Tak naprawdę dużo się u nas dzieje i Państwo przecież najlepiej o tym wiedzą i bardzo się cieszymy i ta nagroda jest dla nas bardzo dużym takim ukoronowaniem, można powiedzieć, wszystkich naszych starań, wspólnych starań, bo rzeczywiście, tak jak Pan powiedział, kilka lat temu pewnie nie do pomyślenia byłoby, żeby miś pluszowy mieszkał w bibliotece, zagadywał wszystkich, szczególnie po prostu wszystkie dzieciaki na piknikach, prawda? <laughs> I no byłoby to pewnie nie do pomyślenia, bo ja jednak jestem głośnym misiem, a kiedyś w bibliotekach trzeba byłoby cichutko, prawda?
A teraz biblioteki to zabawa, misie,
Zdecydowanie nawet gadające. <laughs>
nawet gadające misie. Także misiu, dzięki tobie też ta nagroda Kierbedziów. Naprawdę.
A to bardzo mi miło, ojej, ojej, nie spodziewałem się oczywiście tego, że tak powiecie Państwo, ale mam jeszcze pytanie, skąd wzięła się nazwa tej nagrody, bo jest to nagroda imienia Kierbedziów.
Gratuluję, misiu. Gratuluję.
Kim byli Państwo Kierbedziowie? Co takiego ważnego zrobili, uczynili dla biblioteki, dla bibliotek może?
Dla biblioteki naszej przede wszystkim, bo to, gdzie się teraz znajdujemy, ten budynek, w którym jesteśmy, to jest właśnie budynek gmach imienia Kierbedziów, bo to była taka rodzina w Warszawie, która bardzo dużo zrobiła dla kultury też.
No tak, właśnie to słyszałem.
W ogóle dla Warszawy jako miasta i dla kultury.
Tak.
Tak.
I ten budynek, w którym jesteśmy, to był budynek, który przekazali nam właśnie Kierbedziowie, dokładnie pani Eugenia Kierbedziowa w tysiąc dziewięćset czternastym roku i od tego czasu nasza biblioteka właśnie mieści się w tym budynku.
Także upamiętniamy nazwisko tych słynnych Kierbedziów na dwa sposoby. Po pierwsze nazwą naszego budynku, a po drugie tą wspaniałą nagrodą, którą, Misiu, też na twoje ręce przekazaliśmy.
Haha, <laughs> dzieciaki kochane. Tak więc wiecie już, kim byli Państwo Kierbedziowie. Przekazali budynek Biblioteki Głównej pod jej działalność. E, wiecie już, dlaczego ta nagroda jest taka szczególna. Wiecie już, za co my ją dostaliśmy. E, bardzo się z tego powodu cieszymy, jeszcze raz to podkreślę. I rzeczywiście będziemy starać się działać tak, żeby jak najczęściej na takie nagrody zasługiwać. A Państwu dziękuję bardzo za opowieści o Kierbedziu, o, naszych nagro- o, o naszej nagrodzie, o tym, kim byli Państwo Kierbedziowie i co takiego ważnego zrobili. A teraz, kochani, ja już się pożegnam, ale pokażemy Wam trochę takich rzeczy w bibliotece na Koszykowej, e, których być może nie byliście świadomi, być może nie widzieliście, a zobaczyć warto. Bardzo dziękuję Pani Beato, bardzo dziękuję, bardzo
Dziękujemy.
Dziękujemy.
dziękujemy i do zobaczenia w filmikach.
Także dzieciaki, przychodźcie do Misia, przychodźcie do biblioteki na Ursusie, warto.
Zdecydowanie biblioteka.
I na Koszykową.
I na Koszykową też zapraszamy.
Jasne! Ha! Zapraszamy Was serdecznie, kto jeszcze tu nie był, koniecznie musi tu zajrzeć. Pa, pa i do zobaczenia w innych filmikach. Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa.